Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w ten poniedziałek. Zaczynamy kolejnego tygodniowego vloga. Ja wstałem i powiem wam szczerze, że jest tak totalna porażka. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje ostatnio i nie wiem, dlaczego tak dobrze śpię, ale chyba moje ciało tego potrzebuje, bo miałem wstać o 5 i mój stary do mnie dzwonił o 5, żeby mnie obudzić, bo byłem na dyżurze, więc chciałem się przygotować w razie, gdyby do mnie zadzwonili. No i obudziłem się o tej 5 i byłem obudzony może przez 2 minuty, bo jak tylko odłożyłem telefon, to oczywiście musiała być drzemka, bo jak żeby inaczej. I ta drzemka trwała 5 godzin, bo finalnie obudziłem się o 10. No. Także jest 10:30. <coughs> Kurczaki. Ja zrobiłem sobie śniadanie i szybką kawę. I będę musiał się ogarnąć. Mam ostatnio tak tragiczne sny, że ja nie wiem, skąd takie rzeczy się biorą. Naprawdę nie wiem, skąd w głowie mojej biorą się takie rzeczy. I mam nadzieję, że te sny niedługo się skończą, bo naprawdę ile można. Plan na dzisiaj jest prosty. Wycieczka do fryzjera i to tyle. Może pranie wstawię, jeszcze jak mi się będzie chciało, a powinno mi się chcieć, także na pewno się tym zajmę. I co? I zobaczymy, jak ten dzień zleci. Pewnie nic szczególnego. Pada strasznie, kolejny dzień z rzędu, już mam dosyć po prostu. Niech to słońce w końcu wyjdzie. Bo ile można? Ile można? No. Odezwę się do Was później. Miłego dnia Wam życzę. Dzień dobry. Jest środa, nie, wtorek jest dzisiaj. Wtorek jest dzisiaj. I ja się ogarniam powoli. Muszę się ogolić, wykąpać.
Nie zadzwonili po mnie z dyżuru znowu, także jestem bardzo, bardzo zadowolony. I co? Tak jak wczoraj miałem takie plany, żeby różne rzeczy porobić, tak finalnie nie zrobiłem nic, więc myślę, że może dzisiaj uda mi się coś tam więcej zrobić. Ale to się wszystko okaże. Coś mnie pogryzło normalnie, jestem pogryziony, nie wiem przez co, ale obudziłem się z takimi krostami na ciele, że no nie wiem, co to może być. No, ja już wykąpany, ogarnięty i zaraz gotowy do wyjścia. Strasznie koszulkę niewyprasowaną, ale ubieram na siebie bluzę, bo jest straszna pogoda dzisiaj znowu. Wiem, że wygląda słonecznie, ale naprawdę nie jest. Także ja jestem już prawie gotowy. I co? Zabieram się za szybkie śniadanie i wychodzę do fryzjera, bo naprawdę czas się ogarnąć. Nie chce mi się, ale muszę. Także taki plan na dzisiaj. Ja wróciłem właśnie od fryzjera. <clears throat> Wiem, że nie widać, że praktycznie cokolwiek zniknęło, no ale tutaj i tak, i tak już dużo nie ma, także robią co mogą chłopacy. Robią co mogą. Ogarniam się i jadę do mojego starego. Nie chce mi się, powiem wam szczerze, coś mnie łapie, jestem chory na bank, bo i głowę mam taką letnią i gardło mnie boli, także <clears throat> coś wisi w powietrzu. Ogarnąłem ptaki, ogarniam siebie i lecę. Najchętniej to bym przespał cały dzień, no ale spać nie można cały czas, nie? Także tak mi mija wtorek popołudnie. No, ja właśnie wsiadłem do samochodu. Dosłownie 5 minut temu jakaś pani do mnie napisała, czy nie chciałbym przyjąć jej 3 ptaków. No i oczywiście ja bardzo chętnie, także jadę je odebrać. Bardzo fajnie, że do mnie napisała i nie mogę się doczekać, żeby je zobaczyć i w jakim stanie one się znajdują. Także jedziemy, zobaczymy i mam nadzieję, że je uratujemy, że da radę i wszystko pójdzie bez problemu. Ptaki zabezpieczone. Są 3, dwie samiczki, jeden samiec i wracam teraz do domu. Dobra, zeberki już sobie latają. Mam nadzieję, że im się w nowym miejscu spodoba. No, zostawię je w spokoju, niech sobie teraz trochę odpoczną. Patrzcie, jaki mi tutaj piękny kwiat zakwitł.
Naprawdę coś pięknego. Jest tutaj jeszcze kilka, także mam nadzieję, że niedługo rozkwitną. Dzień dobry, moi drodzy. Jest godzina 3:30, ja już jestem ogarnięty, prawie gotowy do pracy. Wykąpałem się, ubrałem i zaraz wyruszam. Jestem strasznie chory, dlatego też za dużo dla was nie nagrywam, bo nie mogę. Spałem ledwo półtorej godziny dzisiaj w nocy, a przede mną 12-godzinny dzień, ponad 12 godzin, także zapowiada się ciekawie. Mam nadzieję, że przetrwam bez problemów. Uczę dzisiaj nową załogę, mamy dwóch dodatkowych członków załogi i musimy ich przyuczyć, także będę miał w co ręce włożyć i powiem szczerze, że nie chce mi się strasznie. No ale mam nadzieję, że pozostała część załogi będzie w miarę kompetentna i będą w stanie sobie poradzić z tym. No. Padam dzisiaj, naprawdę padam. Wziąłem sobie ibuprofen i <clears throat> takie coś do picia. Nie wiem, jak to się nazywa. I mam nadzieję, że trochę mi przejdzie. No, zobaczymy. Miłego dnia wam życzę, miłej środy. Ja ogarniam się do końca i ruszam do pracy. Do zobaczenia.
Cześć moi kochani, witam się z wami w sobotę i przepraszam was serdecznie za to, że nie nagrywałem przez te ostatnie 2,5 dnia, ale jeszcze jestem chory. Już znacznie lepiej niż było to przez ostatnie kilka dni, ale powiem wam, że te 2 dni w tył mam tak wyciągnięte z życia, że naprawdę wolałbym, żeby one się już więcej nie powtórzyły. Bynajmniej się wyspałem, wyleżałem, wszystko mnie boli, no ale wolałbym jednak spędzić te dni bardziej aktywnie niż przeleżeć je w łóżku. Jest sobota, godzina 10, ja wstałem już dosyć dawno, wstawiłem już pranie, co pewnie słyszycie w tle. I nie byłem na zakupach, ale musiałem jechać do centrum handlowego, załatwić jedną sprawę i przy okazji widziałem fajne promki. Wskoczyłem sobie do Primarka, kupiłem taką koszulkę oto. Myślę, że całkiem fajnie sobie wygląda. A drugą rzeczą, którą kupiłem, są takie oto spodenki z Nike'a. Naprawdę fajna cena była, także mówię, przy okazji, jak już jestem, to sobie kupię jedną parę. A do centrum handlowego jechałem głównie ze względu na to, że musiałem odebrać paczkę i zaraz okaże się, że czy to jest najgorzej wydane 4 dychy w moim życiu, czy może najlepiej. Także zabieram się za odpakowywanie. Kupiłem sobie o takiego właśnie gimbala. Polecony mi był przez tego TikTok Shopa. Wiecie, jak przeglądacie na TikToku, to często ludzie wstawiają filmiki z jakimiś produktami i on akurat był na promocji z 5 dych na 39, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Tak on właśnie wygląda i powiem wam, że już testowałem i całkiem ok się sprawdza. Za te pieniądze, jeżeli będzie działał, to myślę, że było warto. No, myślę też, że te filmy nasze będą teraz trochę bardziej stabilniejsze i że o wiele lepiej będzie to się prezentować. Także jak na razie zakup uważam za dobry. Moi drodzy, ja nie będę udawał, jest jak jest, jak widzicie za mną jest totalny syf. Ja dopiero co uporałem się z naczyniami, bo zaczynam się czuć znowu trochę gorzej i nie jest to sytuacja idealna. No ale ibuprofen już wleciał, No, witaminka C i wszystko jeszcze na dodatek tego wszystkiego starego zaczęło rozkładać, więc on śpi u góry, a ja się staram tutaj ogarnąć. Byliśmy w Lidlu na szybkich zakupach, coś na kolację trzeba było ogarnąć. Pogoda też dzisiaj nie dopisuje jakoś wielce, bo co chwilę pada, także nie jest za ciekawie. No ale trzeba żyć, nie? Także ja ogarniam dalej kuchnię, muszę zetrzeć blaty, jeszcze przydałoby się airfryera umyć, to też zrobię i co? Podkurzam, zmyję podłogi i tak zleci dzień. Możliwe, że wieczorem do kina skoczymy. Jeszcze zobaczymy, jak się będziemy czuć i jak nas ta ochota nie opuści, to może pojedziemy. No zobaczymy. Do zobaczenia za chwilę. Witam się z wami, moi drodzy, w niedzielę. Z samochodu jadę właśnie... O, właśnie na coś najechałem. Wracam właśnie do domu. Zawiozłem starego do swojego mieszkania, do jego mieszkania w sumie i wracam teraz do siebie. Byliśmy w Lidlu, bo powiem wam, musiałem kupić jedną rzecz, której bardzo długo nie szukałem, bo wiedziałem, że ona się w tym Lidlu znajdzie prędzej czy później, no ale długo na nią czekałem, bo długo się w Lidlu nie pojawiała. I akurat zobaczyłem, że będzie dzisiaj na stanie, więc pojechałem i ją kupiłem. Ale to pokażę wam, jak dojedziemy do domu. No, nie jestem dzisiaj w jakimś super humorze. Powiem wam, że ostatnio to wszystko jakoś tak się pierdzieli i człowiek nie wie, co ma ze sobą zrobić tak de facto, bo niby rozwiązania są, ale żeby podjąć jakieś działanie, to trzeba mieć do tego jaja, a ja tych jaj chyba aktualnie nie mam. I tak mnie trochę to denerwuje, bo czuję się, że stoję w miejscu i że nie ma w ogóle żadnego jak gdyby progresu. No ale co zrobisz? Czasem tak jest. To jest tylko faza przejściowa. No. Planów zbytnich dzisiaj dużo nie mam. Muszę posprzątać, przygotować się na jutro do pracy i zmontować ten film, bo jutro rano musi wlecieć na kanał. Ja się czuję o wiele lepiej dzisiaj, chociaż powiem wam, że trochę mi plecy bolą.
No ale do przeżycia, damy radę. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku i zobaczymy się, jak ja będę w domu. No, także do zobaczenia. Kochani, tak jak mówiłem, pokazuję wam to, co kupiłem. A kupiłem sobie w końcu ekspres do kawy. A był w Lidlu w bardzo fajnej cenie, bo zapłaciłem za niego tylko 7 dyszek. I naprawdę czekałem na niego już sporo czasu. Był w Lidlu ostatnio chyba z półtorej roku temu i bardzo żałowałem, że go nie kupiłem. Ja w sumie kawy piję bardzo mało, tyle co wcale, ale mam dużo Włochów wśród znajomych, Hiszpanów również i oni wszyscy po prostu zawsze kawa, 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 a ja im serwuję zawsze rozpuszczalną, także już nie muszę się wstydzić i mam nadzieję, że ten właśnie ekspres, który kupiłem, będzie sprawował się świetnie i że spełni swoją funkcję i zadowoli moich gości, bo no czas najwyższy, żeby taki się znalazł w moim domu. 7 dyszek nie było źle. Przy okazji kupiłem jeszcze kawę. Tak jak wam mówiłem, nie pijam kawy w ogóle, ale jak pijam, to lubię Costa albo Starbucksa, więc postawiłem na taką zwykłą kawę. Jedno opakowanie na razie, zobaczymy, czy będzie smakowało. I co? Fajna jest ta maszyna, bo ma również spieniarkę do mleka, także myślę, że może wyjść z tego coś fajnego. Jeżeli macie taką samą, to dajcie znać w komentarzach. Ja wam powiem, że lubię kupować te sprzęty lidlowskie, bo one całkiem fajnie mi się sprawdzają. Nigdy nie miałem problemów. Chyba jedyny problem, który miałem, to kiedy kupiłem odkurzacz w Lidlu. Kupiłem taki piorąco odkurzający i po prostu wytrzymał mi trzy użycia i padł. Także stwierdziłem, że odkurzaczy kupować tam nie będę, ale cała reszta, którą mam w domu, tutaj całkiem dobrze sobie radzi. Zobaczymy, jak będzie z tym ekspresem. Myślę, że za 7 dych you can't go wrong. Jest co jest. Bierzemy się za rozpakowywanie. Pierwsza kawka z nowego ekspresu i powiem wam szczerze, że sprawdza mi się on cudownie. Jak na pierwszy raz. Umyłem go oczywiście przed pierwszym użyciem. Wyparzyłem to, co trzeba było wyparzyć i no, zrobiłem sobie pierwsze cappuccino i naprawdę może to przekona mnie do częstszego picia kawy. Może to mnie to też trochę rozbudzi.
Ale świetnie się sprawia. Mleko spienił rewelacyjnie. To espresso też wyszło całkiem ładnie. Także aż mnie normalnie tak nostalgicznie to wszystko zabrało do mojej poprzedniej pracy, kiedy pracowałem na gdańskim lotnisku w kawiarni. No, fajny sprzęt. Za 7 dyszek naprawdę, jeżeli macie okazję i się zastanawiacie, to bardzo, bardzo serdecznie polecam. Dam wam znać za kilka tygodni, jak się sprawdza i czy faktycznie używam, ale podejrzewam, że używać będę, bo nawet mi kawa smakuje. Niedziela wieczór. Czas chyba powoli kończyć tego vloga. Przyszedłem wam tylko powiedzieć i przeprosić was za to, że nie nagrywałem w tym tygodniu zbyt wiele. To wszystko było spowodowane moją chorobą. Naprawdę nie czułem się jakoś najlepiej, no ale bądźmy szczerzy, jeżeli już nagrywam takie tygodniowe vlogi, to nie zawsze będzie tak, że będzie się coś działo, że będzie się działo coś świetnego i coś bardzo ekscytującego. No tak było, tydzień miałem tak jak widzieliście. Było dużo czasu, kiedy nie miałem ochoty nagrywać, bo byłem zwyczajnie zmęczony albo kaszel nie dawał mi spokoju. No ale mam nadzieję, że następny tydzień będzie tylko lepszy i no i że może coś ciekawego porobimy. Na pewno szykuje mi się w następnym tygodniu wyjazd do Dublina, może odwiedzę mamę, także oglądajcie następnego vloga. Ja jeszcze pokażę wam dwa perfumy, które kupiłem w Nexcie. Naprawdę Next Men mają świetne perfumy. Ten mały w szczególności jest przepiękny. Kosztowały w okolicach 2 dych i powiem wam, że naprawdę wolę sobie kupić taki tańszy perfum z takiego Nexta na przykład, niż przepłacać stówę za jakiś markowy, bo nie mam ulubionego perfumu, a szybko mi się zapachy nudzą, a przez to takie kupowanie tańszych perfum mogę sobie je częściej zmieniać i to mi się bardzo w tym wszystkim podoba. No, także takie dwa moje zakupy. Jeszcze z wczoraj, tak, z wczoraj. No i co? Idę nakarmić zwierzaki, tego nie będę wam pokazywał, bo ile można. Zjem jakąś kolację i kładę się spać, bo jutro jest też dzień. Jeszcze jak mi się uda, ostatnim rzutem na taśmę, może nagram wam film na piątek.
Ale to bez pośpiechu. Będę kończył tego vloga. Miłego dnia, nocy, popołudnia, wieczoru, poranku wam życzę. Mam nadzieję, że macie świetny czas i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, komentarza i kciuka do góry. No, także do zobaczenia. Cześć.